Daria Dziewięcka zmarła ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W ostatnich latach pracowała jako psychoterapeutka, prowadząc gabinet przyjazny. Wcześniej była dziennikarką związaną z mediami Agory. Miała czterdzieści dwa lata i od pięciu lat chorowała na nowotwór złośliwy jajnika z przerzutami. Sebastian Kuhn zmarł dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w wieku czterdziestu siedmiu lat. Był znanym polskim łowcą burz. Nie podano przyczyny śmierci. Wiadomo, że nie chciał nikogo niepokoić swoim stanem zdrowia i jeszcze kilka dni przed śmiercią pomagał kolegom na platformie Twitter. Teresa Orczyk "Bunia zmarła dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przez lata była uczestniczką programu Gogglebox w T T V. Kobieta od dłuższego czasu mierzyła się z poważnymi problemami zdrowotnymi. Seniorka odeszła w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat. Pożegnała ją córka i wnuk, z którymi występowała w popularnym serialu. Bob Beckwith zmarł czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Były strażak miał dziewięćdziesiąt jeden lat. Był bohaterem z gruzów World Trade Center. Mimo że miał wówczas sześćdziesiąt dziewięć lat, nie wahał się i udał się na pomoc osobom uwięzionym pod gruzami zawalonych wież. Został uwieczniony na pamiętnym zdjęciu z prezydentem George'em W. Bushem. Miał na sobie bluzę i dżinsy oraz swój stary hełm. Jacek Bartkowiak, pseudonim Lelek, zmarł szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pięćdziesięciosześcioletni mężczyzna miał być zatrzymany przez Centralne Biuro Śledcze Policji do sprawy zabójstwa na polecenie Prokuratury Krajowej. Jednak zanim policjantom z zespołu specjalnego udało dostać się do środka mieszkania, mężczyzna popełnił samobójstwo, zastrzelił się. Był dobrze znanym gangsterem na Dolnym Śląsku. Stał na czele zbrojnej grupy przestępczej, za co spędził w więzieniu piętnaście lat. Aspirant sztabowa Aneta Krzak zmarła z trzeciego na czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w wieku czterdziestu dziewięciu lat. Od roku dwa tysiące dziewiątego pełniła służbę jako przewodnik psa służbowego. W styczniu ze względów zdrowotnych przeszła na emeryturę. W ostatnim czasie pod swoją opieką miała dwa psy służbowe, Lolę i Szagiego. Lola specjalizowała się w tropieniu narkotyków, z kolei Szagi to pies patrolowo-tropiący. Pomagał w czynnościach poszukiwawczych osób zaginionych, ale też w zabezpieczaniu imprez masowych. Carl Weathers zmarł pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, dwa tygodnie po swoich siedemdziesiątych szóstych urodzinach. W historii kina zapisał się przede wszystkim jako Apollo Creed, filmowy przeciwnik Rockiego. Odszedł we śnie. Jak podaje Daily Mail, Carl Weathers od wielu lat cierpiał na miażdżycę i to właśnie ta choroba była bezpośrednią przyczyną śmierci aktora.